Siemaneczko, wszędzie, łapkujcie, subskrybujcie w kolejnym odcinku z Kacprowic. Musimy zatrzymać, co to jest. <clears throat> Skocz tam, a się dowiesz, jak mam na imię. Boże. Pokażę to widzowie. Jak co by nie było, to pamiętajcie, że lubiłem do was nagrywać. I po prostu łapkujcie, subskrybujcie, a już skaczę. Łapkujcie, subskrybujcie, bo chcę wiedzieć, czy to jest prawda, czy nie. Więc jak już mnie nie będzie na tym kanale, więc uważajcie.
Po co ci okręt? Co?
Lepiej sobie zbiorę na założę.
Ładnie pachnie.
Całą zbiorę. Bo co będzie? Tego nie wiem i się nie chcę dowiedzieć. Dobra, skaczę. Trzy, dwa, jeden.
Są tajemnicy.
O, o, dobra.
Na przystawkę proponujemy pizzę kalabryską z orzechowy i sałatką z carpaccio i czerwonej pomarańczy.
Zrespiło mnie gdzieś. Mam swoje itemki. Zbiorę wszystko. Oj, oj. Jakiś parkour. Drabina. O, drabinę mam za darmo.
Do tego sos rzepowy doprawiany koniakiem.
Dobra. A, kurde. W sumie on nie widzi. Mogę poszukiwać.
Co to?
Hop, tak.
Nikt wpadł na pomysł, żeby do rachunku dawać klientom mini desery do domu.
No. Nie, nie przejdę tego.
Fantastyczne.
Mhm.
Super. Nick, zasugerowałeś wspaniały plan.
Tu. O, jestem. Diamenty.
Zatrudniła mnie Kate.
Czekajcie. Tutaj jest jakieś coś.
John opowiedz o szparagach.
Tutaj skoczę.
Na zakąskę podajemy szparagi z małymi cebulkami i kawałkami arbuza.
Ja pierdzielę. Dobra. Muszę. O, dobra, tu jest P. Czy to jest pierwsza litera P? Tu idzie. W sumie wiecie co ja pozbieram sobie.
I to wszystkie dane.
Dobra. Wiecie co ja sobie pozbieram te diaksy.
Co to nie Nie zamierzam się denerwować.
Wolę być bogaty, a nie bida, bida, bida w,
Decydujcie, kto wyjdzie. Nie patrz na mnie. Ty i ja tak.
w kraju. Dobra, zostawię to. Wykop. Co mam kopać? O. Y. Dobra. Wy.
O co tu chodzi? Nie rozumiem.
Tu.
Nie ma mnie dwa dni, a tu nagle nikt to, nikt tamto.
Mhm. Idziemy tu.
Zaproponowała mi stałą pracę. Co?
Oj.
Nic nie mówiłeś.
Zabij krowę.
Nie chciałem cię denerwować.
Nie, nie zabijam krowy.
Wiedziałem, że nie można ci zaufać. Czułam to.
Nikomu nie umiesz zaufać.
Dobra, jestem, spadłem.
Gram
Nie zabiłem tej krowy, bo po co?
ona.
Tu coś jest.
Wielkie dzięki. Do jutra.
O. O. P, O. P. Pro? Czekajcie. Czyli Pro. Aha. On ma na imię Pro. Który wiem, jak ma na imię. To po co ma tabliczka zaśmiecić?
Pomyślałem,
Może tutaj jak odejdę z Kacprowicz, będą Kacprowice.
a tak na marginesie.
Po co mam zaśmiecać świat? W sumie to nie ja zaśmiecam, tylko ten cały Pro. Zbieram diamenty, bo potrzebne będą do czegoś pewnie.
Odrzuciłem kogoś ze swej pola.
Dobra, drodzy widzowie, to było na tyle tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie, cześć, na obszarze. Pum.